Siemano, Ready or Not. Mm. Misja nawrót. Dawaj, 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 zaczynaj. O, wybierz misję. Główny hol szpitala. Uuu, szpital, czyli będzie dużo. Kurwa, ciekawe, czy szpital nie będzie tym samym, co była szkoła. W sensie słoń chyba to się nazywało. Mm. Dobra, let's go. No dobra, czekaj. Jest szpital.
T O C to entry team.
Mm, zaresztuj Zahira, rozbrój bomby, uwolnij wszystkich.
We're on limited time. Disable the bombs and detain anyone in the area.
Kurwa. Mm.
I got you.
Dobra, skoro są bomby, czyli trzeba się śpieszyć.
Gold team, dynamic movement. Move and clear. Hands up, do it now!
A, F się gadało.
Hands on your head, now! Police, get your hands up!
Hands up now!
Hands up, above your head! Get down on your knees! Put your hands up!
Kurde, tu znowu się trzeba będzie śpieszyć.
Turn around. You're gonna be okay.
Znaczy nie wiem, czy jest sens ich aresztować, czy po prostu nie.
Looks like they try to get as many people out as they could.
T O C, one civilian detained.
Ej, coś pikało.
Element, this is T O C. Great work. Keep going.
Get the door, clear it.
Roger that.
Idźcie, oczyszczajcie. Kurwa.
Got it open.
Entry team to T O C. The suspect is down.
This is T O C.
Empty over here.
Proceed with the
We have a suspect down here.
Oj.
Need Sims ASAP.
Dowód. Plus dwadzieścia pięć.
Breaching!
Plus dwadzieścia pięć.
Opening on the right.
Nothing.
Kurwa, ciekawe, czy te bomby... Kurwa.
I'll get it.
Nothing here, sir.
They're down!
Dobra, to jest mój.
Moving in. Got an opening here. I got nothing here.
Kurde, jest tu piętro. Ej, a wy tam bomby jakieś nie znaleźliście, kurwa? Przypadkiem. Co mi świecisz po ryju?
Through the door and clear.
Idźcie tam. Bo tu się już nastrzelaliście, z tego co słyszałem. Kurde, ale... Wejdą, kurde, zabiją, a nie ten... <clears throat> Nie zabezpieczą dowodów.
Moving in!
Coś czuję, że tu będzie więcej
We got a hallway to the right.
Opening on the left.
<clears throat> wrogów niżeli w Słoniu.
L S P D, don't move!
Nothing here, sir.
A tu parking jest.
Looks clear over here, boss.
Dobra. Dobra, tam jest czysto, zajebiście.
I'm going.
<clears throat> Ty, ale oni sami zaczynają łazić.
Move, move, move!
Light stick out.
Ciekawe ilu przeciwników tu jest, bez kitu. Bo jeśli byłoby jak w szkole, czyli czterech,
Moving!
Hands up! Down on your knees!
to byłoby, że tak powiem, wpyte.
Empty over here. No contacts.
Stay down and turn around. We're gonna get you out of here.
Mm, byłoby bardzo wpyte.
I don't know what they want.
Ale coś czuję, że ja muszę, kurde, szybciej popierdzielać, bo
Element to T O C. We have a civilian in custody and ready for transport.
Entry team, this is T O C.
bo gdzieś tu są bomby.
We're ready.
Tylko pytanie, czy one są takie jak w szkole właśnie, czyli stoją se i czekają. O kurwa, nie gadaj, że tu tyle pięter będzie. A to miał być chyba hol główny. A tu nie mogę. Ale tu mogę.
Get the door and move in.
Moving into place.
Chodźcie tu. Ja tu zerknę, aby co się dzieje w środku. Dobra, pułapki nie ma. Ale też... Oj!
Get down! I want to see hands!
Kurwa, ciekawe, czy dostał. Ej, dawajcie, chłopaki, bo kurwa nie ma czasu. Właśnie, bo tam ktoś jest.
You're in my way, sir.
Go.
Get down and don't move!
No wpierdalać się.
L S P D, don't move!
Move in and clear it.
Out the way, sir.
Na chuj liczycie.
Put your hands up now!
I'm going! Got an opening up ahead.
Dobra, wchodzą. Ła! Jak mi trafił w prawą rękę? W lewą. Nie, dobra, w lewą nie trafił. To wszystko się zgadza.
Light stick out.
Oj, jest ich tu. Jest ich tu w chuj. Gdzie są bomby, kurwa?
Reloading! Watch my back!
Chyba że jest jedna bomba, ale konkretna.
Move in, clear the room.
Moving into place.
Idźcie, czyście. Bo mnie trochę sponiewierali. Hmm. Aż się musiałem zabandażować. O kurwa.
Looks clear over here, boss.
No, ale spoko z tymi liniami jest, <clears throat> że cię prowadzą w konkretne miejsca. Bomba. Nie, kurwa. Ja pierdolę.
Open the door, clear it.
Stacking. In the way, Chief.
Gdzie są te bomby? Albo już jakąś pominąłem. To chyba pika.
Let's go! Opening on the left.
A, to pika. Ale tam ktoś jeszcze zaryja.
Clear over here, boss.
Mm. Dobra, puśćcie, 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 puśćcie.
Move in and clear it.
Idźcie tam oczyścić.
Entry team to T O C. Suspect down in need of Thames.
Plecak nie. I kurde, gdzie są...
Entry team, this is T O C. E M Ts and trailers are standing by.
Breaching.
Gdzie są bomby?
Nothing here, sir.
I got cuffs.
Chem light out.
I'll take it up.
Nie mogę go...
Good to go.
A, on jest zabezpieczony. Dobra.
Securing.
Drzwi są do wyjścia, ale...
Got him, got one down.
Open and clear.
Idźcie czyścić.
This is T O C. Proceed with mission.
Kurwa, ale jeszcze żadnej bomby nie widziałem. A coś czuję, że nie jest tylko jedna.
Moving in. Good here.
Weszli?
Chem light.
Gorzej jak się okaże, że to są schody. Tak, kurwa. Chodźcie tu.
Move in, clear it.
Ja wam otworzę, żebyście szybciej mieli. <clears throat>
I'm going.
Go, go, go.
Opening on the right.
Opening on the left.
<clears throat> Idź, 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 idź z nimi. Ja was tu będę ubezpieczał.
Nothing here, sir.
Jedna mała bombka. Gdzie ona kurwa jest?
Nothing.
Tu nie bardzo. To jest kurwa jakaś dziecięca.
Chem light out.
Gotta pack it up.
Dobra.
Suspect ready to go.
Securing.
Czekaj, tu było zabezpieczone. Tu coś pika? <gasps> Jest paka. Ty, jak C S się kurwa. Wygląda bardzo podobnie. <clears throat> Pytanie, czy jest jedna. Kurde, jakie skupienie. Jakbym miał kurwa jakiś quick time event tutaj zaraz wykonać. Tak kurwa skupiłem na tej bombie.
T O C to element.
Bomby, kurwa, jest napisane. Jest więcej niż jedna. By to spalił. Co tu jest kibel?
Hands up, do it now!
A dobra, tych drzwi nie mogę otworzyć. Dobra, tu czysto. Ale przynajmniej wiem, jak wyglądają teraz.
Through the door and clear.
Ready.
Chyba że po kabelkach muszę popierdalać.
I'm going!
Opening on the right.
Oni tu wejdą, nie? Tylko od tamtej strony.
Nothing. Dropping a light.
Move in and clear it.
Copy that.
Ej, kurwa, to jest już z zewnątrz?
Moving in! Hallway right in front.
Opening on the left.
Nie gadaj, że druga... Drugie skrzydło szpitala. Ja pierdolę.
Drop your weapon now!
Chem light.
Suspect down. I'll zip it up.
Move and clear.
Skoro tam strzelają, to idźcie tędy może. <gasps> Nie, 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 nie.
Element to T O C. Officer down. We need Thames right away.
Nie, no kurwa.
Lead, this is T O C. You are clear to proceed.
Ja pierdolę. Jak ja nie lubię tracić towarzyszy. Kurwa, dwóch martwych. Ale pizda jest. Jest druga bomba. Powiedz, że są aby dwie. Ja pierdolę. Martwy, martwy, ranny, ranny. O chuju złoty. Radiologia. North Wing.
Element, this is T O C. No more bombs. We're good.
Dobra, nie ma więcej bomb.
Turn around slowly.
Don't make me kill you.
Ja pierdolę. Kurwa.
Tell me what I did. The right thing?
Lead to T O C. We have a suspect in custody.
<clears throat> Kurde, jak mi szkoda tych towarzyszy.
T O C here. Send them our way.
Mogę sobie nowych zatrudnić, ale jakoś tak nie wiem. Nie mają żadnej historii, bo... Kurwa! Trzeci.
People don't seem to give a shit.
Lead to T O C.
Now they will.
T O C lead, coroner standing by.
Teraz kurwa bez pie pieszczenia się z nimi. Ja pierdolę.
Evidence secured to go.
Będę widział człowieka, będę kurwa strzelał. Bez patrzenia, czy to jest kurwa <clears throat> cywil, czy nie cywil.
You're gonna keep that psycho alive and arrest me?
Fall in behind me.
Dobra, chodź do mnie.
On you.
Kurwa. I to jeszcze miałem tego.
Ready.
Jak on się nazywał?
Not my fault you fucking kids are so stupid.
Mm, typa co...
You can't even do your job.
Medyka w sensie. Kurde, ale nie no, do cywili strzelać. Trochę słabo. Przynajmniej bomb już nie ma. Ja pierdolę, mi też po nogach kurwa poobijali mnie. Tu jest exit. Czyli tędy mogliśmy pewnie wejść z tamtej, tej, tej, tej. A tu? Tak, tędy też mogliśmy wejść. Aha. Czyli to, a, to tam będą schody na dół chyba. <clears throat> Ty, ile mi zostało? Dużo. A nie, wymieniłem już jeden.
Czyli na dół. Ale ktoś tu kurwa gadał. Dobra, niżej nie zejdę. Czyli trzeba się wpierdzielać tędy. Dobra, miał broń.
Detaining. One suspect down. Breathing.
TOC to element. Make them stable and proceed with mission.
Suspect evidence safe.
Co? A że kontynuujcie mi, dobra.
Get down! I want to see hands!
Pokaż, co jest pod tym. O ty kurwa!
Hands on your head!
Ja pierdolę. Kurwa. Nie przeładowałeś. Może tu przejść? Nie może. Ja pierdzielę. Dobra, dopiero przeładowałem. Po chuja to sprawdzam.
T O C.
We got an officer unresponsive!
Kurwa.
TOC to lead. Notifying Tim.
Ej, dobra. Ja pierdolę. Cały oddział mi zajebali. Ale udało mi się wszystkich przeciwników wykończyć. Chyba. To jest zaprowadź ład i porządek zaprowadzony.
Entry team to T O C. We've got a dead suspect here.
TOC here. Notifying trailers.
Do tego lepiej niech magnesu nie przekłada.
Get on the ground now! Uh, Hands on your head, move! Hands up!
Turn around. Keep your hands up. This is protocol.
Dziękuję. Ja pierd... Cały team.
We need some help in here!
Element to T O C. Civilian good to go for evac.
TOC reporting. Keep going.
Ty, ale mam nadzieję, że to... <clears throat> A, Zahira, pewnie zajebałem go. Chuj mu w łeb. Ty byłeś Zahir?
Lead to T O C. Suspect down.
TOC to entry team.
Chuj z Zahirem.
Continue with your mission.
Co jeszcze muszę zrobić? Zakładników. Jeśli aby zakładnicy zostali. Kurwa, mam nadzieję, że gra mi w chuja nie robi. Skitu.
Down on your knees!
No ale kurde, w sumie jak ogarnąłem wszystkich złoli, że tak powiem, <clears throat> to zakładnicy z automatu powinni stać się już bezpieczni. Ej, kurwa, i co, teraz będę biegał po całym szpitalu?
Police, hands up!
Laboratoria. I szukał, czy ktoś, kurwa, przypadkiem nie... Czy ktoś żyje? Znaczy żyje. <clears throat> Żeby założyć mu kajdanki na łapy. <clears throat> Dobra, tędy łaziłem. Ej, no bez kitu, kurwa. <clears throat> Ale to tam mnie chyba nie było. A jeszcze chyba w tym pierwszym skrzydle, co było wejście. Wydaje... Ktoś jest? O, ten jak kurwa zginął.
Get down on your knees, hands up!
Chyba ten pierwszy w recepcji jakby siedział.
Have the wrong person.
T O C.
Coś mi się wydaje, że
Civilian standing by for trailers.
TOC
on
I'm getting on the
reporting.
nie był
floor.
Keep going.
aresztowany. Ty, ona tu przyszła?
Turn around slowly.
I se klęknęła, czy ona tu była? Ja tej nie ogarnąłem.
I think they're looking for someone. I don't know what happened to them.
Dobra.
Entry team to T O C. We have a civilian in custody.
Lead, this is T O C. Trailers incoming. Proceed with caution.
O.
Okay, just breathe for me. Try not to talk.
Dobra. Tu jaka masakra była. O matko boska. Tu jest tu, dobra. Tu są schody. Ej, dobra, to skrzydło chyba jest ogarnięte. Jeśli chodzi o zakładników. Kurwa, jakbym resztę zakładników zabił po prostu. Misja wykonana, jakby nie było. Ład i porządek zaprowadzony. Kurwa, się w kółko chyba kręcę. Dobra, chyba trzeba iść na górę i do reszty skrzydeł. I tu gdzieś był exit. A tu jeszcze na dół można iść. Chyba że to jest to pierwsze skrzydło. To tu. Bodajże w recepcji jest na pewno typ. Znaczy na pewno, tak mi się wydaje. Ty przez kostnicę nie szedłem.
Stay here.
Thank God.
O i widzisz?
Element to T O C. Civilian restrained and ready for transport.
Ta się przynajmniej podziękowała.
T O C to entry team. Trailers notified.
Turn around and stay still.
Może nie pierwsza sytuacja dla niej taka.
Turn around, don't get up. Turn around.
Keep your hands up!
Mm, to ręce do góry to już chyba nie było potrzebne.
I don't know how many there are, but these motherfuckers mean business.
Lead to T O C. We have an individual in custody.
Nie patyczkują, no.
Element, this is T O C. Trailers inbound.
Bez kitów, chuj się nie patyczkowali, kurwa. Cały oddział mi wyjebali. A ja ledwo przeżyłem. Ja pierdzielę. Szkoda mi trochę ich. Kurwa.
A teraz jeszcze gania i szukaj kurwa cywili.
Gotta get the hell out of here.
Gerarahir. Gdzie ty biegasz? Chodź tu.
Hands up! Drop to your knees!
Ej, ktoś jest w kabinie? No klękaj.
Put your hands up!
Okay.
Down on the ground!
Albo po drugiej stronie jest.
Move! Get down now!
We're not here for you.
Ej, tamten się buntuje?
Don't leave me!
Do I look fucking crazy to you?
T O C. Civilian.
Down on the ground now!
That's some bullshit, man.
This is TOC.
No i widzisz, jaki grzeczny się
Continue with objective.
Stay down and turn around.
zrobiłeś?
Don't move. Stay put.
I ain't do nothing.
Aha.
Entry team to T O C. Civilian in custody and secured.
Dobra.
Entry team, this is TOC. Trailers incoming. Proceed with caution.
I should sue your ass!
Mm. Znaleźć resztę zakładników. Kurwa, jakby jeszcze na koniec mi jakaś bomba wyjebała. Szczególnie bym się jakoś nie zdziwił, ale... Gdzie oni kurwa są? Ja pierdzielę, wielkie to to. Weź kurwa znajdź wszystkich. I tu jest już kostnica, to są schody, dobra. I tutaj kółko zajebałem. Tu ktoś gadał, ale to są ci, których aresztowałem chyba. A nie, tu nie byłem. A tu chyba ktoś... Nie, dobra. Tych drzwi sobie po prostu nie otworzyłem. Tu jest exit. Tu są schody, jo. Tu jest składzik.
Stay cool, man. Stay cool.
Dobra, to jest ten typ. <clears throat> No jeszcze nie taki exit. Gdzie była kurwa recepcja? To ja zaraz tam pójdę. Ja pierdzielę. Wielkie to jak się masz. Tędy wchodziliśmy? Nie, nie, nie. <clears throat> Na pewno nie tędy. Tu mnie nawet kurwa nie było. Chyba. Chociaż... Tu jest jakaś dziecięca poczekalnia. No, albo coś w tym rodzaju. Aha, i tu jest... Nie. Tam są drzwi, ale tu wejść, żeby... Od drugiej strony pewnie jakoś. Kurwa. Wielkie to. Ej, nie, no ale bez kitu. Ja po wybiciu wszystkich, to ja powinienem z automatu <clears throat> móc zakończyć yy, misję. Ewentualnie jakby mi się chciało, to w sensie chodzić i zakuwać Mm, cywili za punkty, żeby wyższą cenę dostać. Ale teoretycznie, skoro są przeciwnicy wybici i ja o tym wiem, no to jaki sens ma... Dobra, to jest zblokowane. Jeszcze ich skuwanie, przecież kurde są bezpieczni. Wystarczy, że teraz jakiś oddział wchodzi. No i doczyszczają, że tak powiem, ogarnie... Kurwa. Na chuj te schody, jak one są zablokowane. Żeby się ktoś mógł tu schować pewnie, albo żeby było po prostu dodatkowe pomieszczenie. <clears throat> I w sumie zdaję sobie sprawę, że jest tu mapa. <laughs> Kurwa. Jakoś się nie przyzwyczaiłem do tej mapy i do korzystania z niej. Dobra, dawaj na górę. Trzeba jakoś, chyba na tamto skrzydło trzeba po prostu wrócić. Czyli chyba wejść na samą górę. Albo coś w ten deseń. Dobra, tu leży już nasz.
Do whatever you can.
Zamknij dupę. Nie mam czasu. Tu są schody? Dobra, na górę i do tamtego skrzydła. Bo coś czuję, że w tamtym skrzydle jeszcze pozostawali. Mm. Podejrzani. Za zieloną linią. Ale ja się tu jeszcze <clears throat> lekko rozejrzę. Czy na pewno tu nikt nie został? Nie skuty. Schody to nie. Kiblu nie. W drugim kiblu też nie.
Not my fault you fucking pigs are so stupid.
Element to TOC.
Officer down! Repeat! Officer down!
Entry team, this is TOC. Thames notified.
Mm. Kurwa. Karetka jedzie. I już nie. A światła są. Jak w cyberpunku na początku. Dobra, tu skrzydło jeszcze ogarnąć. <clears throat> Bo coś mi się wydaje, że tylko i wyłącznie to skrzydło zostało. A przynajmniej mam taką nadzieję, bo kurwa, jakbym teraz szukał, biegał, to coś czuję, że ja... Może być ciężko. Mm.
No i bomby ogarnięte. Kurna, jakbym bomb nie ogarnął, to przecież kurde dupa taka, że... Ciekawe, ile czasu jest na bombę tu, w tej misji. Bo w tamtej chyba było dziesięć minut? <clears throat> Do wybuchu. I tam były chyba trzy bomby. Ale jakieś chyba prostsze, bo wydaje mi się, że tamte się szybciej trochę...
Get down!
Fucking way!
Get down and keep your hands up!
No way!
Hands on your head, do it now!
Do it slowly, okay?
Powiedz, że ty jesteś ostatni.
Turn around, keep your hands up. Turn around slowly.
Kurwa. No i...
Turn around and stay still.
No stój, do, dobrze było. Nie wiem, czemu nie chciał trytytek założyć.
Oh, fuck!
Lead to TOC. Civilian is standing by for trailers.
This is TOC. Move on.
Jeszcze? Kurwa mać. Dobra, rozumiem, że szpital, duży personel i tak dalej, ale... Ja pierdolę. Strasznie ich tu dużo. Ktoś tu darzyja. Tu? Dobra, tam jest skuty typ. O kurwa. Dźwięki się nagrały. Tędy wcho- I właśnie, jest ten typ jeszcze.
Please, it's not safe here. Put your fucking hands up! Let me see those hands! Police, down on the ground! Police, get down!
Powiedz, że jesteś ostatnim.
We have to hurry.
Please.
Turn around, don't get up.
We need your help.
Stay here, stay calm.
That boy is here. I think they're here for
TOC.
TOC to element.
him.
Civilian is in custody, requesting escort.
Mission is complete.
Dobra, misja zakończona.
Lead, this is TOC.
Ja pierdolę.
Trailers incoming.
Ej nie, ale takie na minusie dostanę. W sensie, wydaje mi się, że za... Nie... Znaczy kurwa, no że mi oddział cały kurwa zlikwidowali. Chyba, że... Nie no, dla nich... Nie, nie mam na minusie. W sensie oddział nie ma dla policji. Dla oddziału <laughs> inwalida. Inwalida, kurwa. Ajajaj. Szkoda chłopaków, dobry chłopaki były. Mm. No cóż, <clears throat> mam nadzieję, że... Znaczy, kurde, jeśli zostaną inwalidami, to mam nadzieję, że chociaż wysoką rentę będą mieli. Mm, zabawa wchowanego.
Lieutenant Carter, please call desk.
Dobra, teraz muszę sobie nową... Muszę sobie zatrudnić paru. Czekaj, bo ty jesteś niespokojny, a ty jesteś zadowolony. No i dobra, i teraz co? Albo następnym razem, jak będę potrzebował, w sensie już nie będę miał zadowolonych typów, to sobie będę zatrudniał, a idę jeszcze sobie mm, broń zmienić. Na czym myślisz? Wziąć się do oddziału? Ostatnio ludzie mi giną.
Hmm. Chyba że on jest w moim oddziale. Oddziale. Dobra, co mi zostało? D M cztery P D W. Mm. Dobra, ten miałem ostatnio. Pokaż to. Tu weź sobie jedno tłumik, kiedy nie możesz. O. Chwyt kątowy i latareczka. Teraz S A P, S A P. Idę sobie zobaczyć ten celownik, żeby się nie wjebać znowu na minę jak kiedyś. Chociaż nie, on będzie chujowy. Strasznie. Nie jest zły, ale chyba sobie wezmę inny jednak. <clears throat> Holograficzny chociażby. Mm. Chociaż nie, holo... nie, ja miałem ten, dobra, dawaj holograficzny. On jest chyba kółko, kropka i siatka chyba, znaczy krzyżyk. Dobra, nieważne, idę zobaczyć sobie tą misję. W sumie nie wiem po co, ale mogę. Zabawa wchowanego. Czym będzie zabawa wchowanego? Port. O matko. Coś czuję, że to będzie poradnia druga piętnaście, czyli będzie, w sensie rozumiem, że to będzie w nocy. Sytuacja. Wspólna operacja L S P D, FISA i A T F w głównym porcie żaglowym Los, czy coś tam, Los Santos. Władze federalne i stanowe zostały poinformowane o dużych dostawach broni transportowanych przez ten obszar, co doprowadziło do szeroko zakrojonej akcji mającej na celu schwytanie i zatrzymanie wszystkich zamieszanych osób. Nie rozwiązano. Dobra, ale to na następny odcinek. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Do następnego. Hej.